Na dzień dobry, Ania Pacholak, Dietetyk Inaczej i
Ania Marcińczak, Anka Zielanka, zielarka i fitoterapeutka.
ho, ho, ho! Idą święta, idą święta, więc z cyklu takiego naturalnego, jak to naturalne poniedziałki mamy już w zwyczaju. Parę słów na temat choinki, na temat... Ostatnio się zastanawiałam, dlaczego tak bardzo lubimy tą sosnę i tak dalej. Chciałabym, nikt lepiej Wam tego nie opowie, jak osoba, która się zajmuje naturoterapią i właśnie takim kontaktem z naturą. Ania, powiedz, skąd w ogóle się wzięło to, że mamy choinki w domu?
Mhm. No wiecie, choinka nie jest typowo polskim zwyczajem. Przyszła do nas gdzieś w XIX wieku.
Mhm.
Był to zwyczaj protestancki. W Niemczech ubierano zielone drzewko w okolicach Święta Bożego Narodzenia. My kiedyś ubieraliśmy snopy siana, słomy, bądź wieszaliśmy jemiołę, co jeszcze do dzisiaj tak naprawdę w wielu domach funkcjonuje. Tak? Ta jemioła, słuchajcie, miała na celu no, między innymi przynosić właśnie miłość, szczęście też w domu.
Ale dlaczego te snopy siana?
No to też jakby tutaj wiązało się z dostatkiem. Do dzisiaj, nie wiem, w niektórych domach sianko się kładzie pod obrus, nie?
Pod obrus, no właśnie, to są takie świeckie tradycje przeplecione
No to właśnie one są takie świecko-nieświeckie, w żłóbku też jest sianko, nie?
w katolickie. Mhm. Jest to połączone. Sianko.
Tak.
Mhm.
Więc no, jesteśmy, trzeba sobie o tym powiedzieć, tak, jesteśmy dosyć takim zlepkiem też kultur, ale jakby zapytać, wiecie, taką sondę uliczną zrobić i zapytać, dlaczego, nie wiem, z czym ci się kojarzy choinka, no to z reguły wszyscy powiedzą ze świętami, z dobrą atmosferą. Ania, no my urodziłyśmy się w czasach takiego, można powiedzieć, niedostatku.
Tak.
I dla mnie choinka to było ubieranie choinki tuż przed świętami, to było takie święto, bo ta choinka, tak, to było coś, że było kolorowo.
Kolorowo, wreszcie kolorowo.
Na tej choince często znajdowały się jakieś słodycze, które w ogóle jakby normalnie to była na nie prohibicja.
Błyszczące, błyszczące papierki i potem te papierki zostawialiśmy i z tego się robiło szopki bożonarodzeniowe.
Mhm.
Się głaskało, wkładało się w książkę i stąd był papier błyszczący od papierków po cukierkach.
Ja pamiętam taki łańcuch srebrny albo złoty.
I on pochodził z mleczarni. To były pozostałości, słuchaj, po wytłoczeniu tych wieczek na butelki z mlekiem albo śmietaną. I to się albo na choinkę stosowało, albo w karnawale przystrajało się salę właśnie tym. Słuchajcie, to wtedy to był 100% recykling, nie?
No właśnie.
Wszystko można było do czegoś wykorzystać, do czegoś użyć. Natomiast było tak też, że no, w większości domów znajdowała się jednak żywa choinka.
No właśnie.
Później te drzewka zaczęto właśnie produkować plastikowe bądź z jakichś innych materiałów. No i tu jakby można by się kłócić tak o ekologię, tak, że ten plastik, no on jednak w niektórych domach to 20 lat i więcej służył.
Są dwa obozy. Sztuczna czy prawdziwa.
Tak, no i teraz jakby ta sztuczna jest po prostu symbolem, tak, czymś, co gdzieś jest nieodzowne ze świętami. Natomiast myślę, że Twoje pytanie tutaj było o tą żywą, tak, co nam daje żywa choinka, taki nasz polski świerk, nie?
Mhm. No właśnie, no bo teraz wszyscy lubimy, nawet tak. No bo teraz jeśli mamy sztuczną choinkę, to i tak lubimy te gałązki żywe. Wszyscy lubimy zapach świerku i sosny w domu.
Mhm.
I dlaczego my to lubimy? Nawet podświadomie jest nam miło, jak czujemy ten zapach.
Mhm. No i to możemy wrócić do naszego odcinka tutaj o lasoterapii, tak, gdzie rozmawiałyśmy o olejkach, które wytwarzają drzewa iglaste w lesie.
Dlaczego? Co nam to da? No.
No i ten olejek świerkowy, on będzie redukował stres.
A sosenka?
No, olejki generalnie, tak?
Mhm.
One działają też przeciwbakteryjnie, odkażająco, oczyszczająco powietrze. Słuchajcie, to powietrze jest takie świeże, zupełnie, tak, zupełnie inne.
Coś jest na rzeczy, że jak wchodzę do pomieszczenia, gdzie są gałązki, chociażby w wazonie, świerku czy sosny, to ja mam wrażenie, jakby tu ktoś przed chwilą umył podłogę.
Mhm. Mhm. I jest, no jest po prostu takie, no jest świeże powietrze, właśnie te olejki też oczyszczają właśnie powietrze.
Okej.
Regulują też no swoim przecudnym zapachem, tak? To jest taki zapach właśnie świeżości, czystości. Dodatkowo ten olejek świerkowy między innymi obniża ciśnienie, reguluje ciśnienie krwi. Dla osób cierpiących na migrenę on obniża, on też jakby zmniejsza bóle migrenowe i im przeciwdziała. Więc taka choinka to wcale nie taki głupi pomysł.
Mhm. Aha.
Tak, też jakby, no zobaczcie, mamy tak Mamy tak trochę zadrukowane, nie? Że święta choinka, święta choinka. No i nikt jakby gdzieś tam nie doszukuje się.
Mhm.
Dlaczego? Po prostu tak jest, nie? I mamy dużo, tak, szczególnie tutaj właśnie, czy w naszej kulturze, w ludowości, czy w medycynie ludowej rzeczy, nad którymi się w ogóle nie zastanawiamy, tylko tak.
Tylko robimy. Dzieją się.
I jakby w ogóle nie zastanawiamy się, czy to jest, nie wiem, katolickie, czy to jest prawosławne, czy to jest, nie wiem, protestanckie, tak?
To jest ludzkie.
Tylko po prostu to wiąże się z tym czasem takim rodzinnym, z takim czasem zastanowienia, wytchnienia. Ta choinka też była właśnie symbolem odrodzenia, czegoś nowego. No, też wiązała się z przejściem, z Nowym Rokiem, tak? No bo to jakby święta, Nowy Rok jest to cały taki, że tak powiem, zestaw świąteczny od siebie nieodzowny. No i kolor zielony wreszcie, tak? Czyli ten zielony kolor w pomieszczeniu to jest kolor właśnie też redukujący stres, ale przede wszystkim jest to kolor nadziei. Nadziei, że będzie coś nowego, że będzie coś lepszego, że coś do nas dobrego właśnie przychodzi.
A co sądzisz o tych choinkach, które można kupić w tych marketach? Na przykład cała biała choinka albo cała srebrna.
No jest to ozdoba. Mamy różne ozdoby świąteczne.
Okej, wybrnęłaś bardzo dyplomatycznie, ale zielony kolor to jednak zielony kolor.
No tak. Znaczy, wiecie, no możemy zrobić, nie wiem, choinkę z kartonu, choinkę z odpadów, tak?
Mhm. Widziałam ostatnio z patyków i sznurka.
Z butelek plastikowych. Mhm. No to są przeróżne, tak? Jeżeli tylko myśleć o symbolice, no to tak, to słuchajcie, to są nawet bardzo takie ciekawe kreacje tych choinek, które mogą powstawać z takiej właśnie inicjatywy oszczędzania środowiska, tak? Nie kupowania też nowych rzeczy, nie wprowadzania nowych rzeczy. Natomiast te gałązki, słuchajcie, świerkowe, które znajdą się, nie wiem, na waszym świątecznym stole, czy w ogóle tak znajdą się w domu, no to na pewno zapewnią Wam dobrą atmosferę, piękne powietrze, oczyszczone powietrze, zdrowe powietrze, piękny zapach, takie uspokojenie, ukojenie, no bo w końcu ten czas świąt powinien dla nas takim ukojeniem być.
Mhm. Czyli jeśli wiem, że w święta spotkam się z osobami, które niekoniecznie mam ochotę z nimi przebywać, to jeśli będzie na stole świerk, jeśli będą zielone gałązki, to jest szansa, że na dzień dobry sobie pomyślisz, lubię cię.
Obniżyć się ciśnienie krwi.
Obniży się ciśnienie, będzie miło, rodzinnie, radośnie I słuchajcie, tego możemy Wam życzyć na koniec. Po pierwsze, łapka w górę, przekaż ten film komuś, kto może niekoniecznie lubi święta, że święta to niekoniecznie musi być butelka Coca-Coli, że to przede wszystkim te symbole są po coś. One coś nam dają. One dają nam zdrowie, radość, nadzieję i myślę, że przy tej nadziei zostaniemy z życzeniami, nie? Dla wszystkich. Życzymy Wam przede wszystkim nadziei, bo jak jest nadzieja, to potem i zdrowie przyjdzie i cała reszta się dobrze układa.
I obfitość nadejdzie.
O tak!
I tego Wam życzymy.
<laughs>
Noworoczne życzenia jeszcze przed nami. Natomiast na ten czas świąteczny, bo każdy go będzie obchodził tak jak czy religia, czy kultura mu nim w tym czasie kieruje. Więc ja życzę osobiście, żeby każdy spędził ten czas tak, jak tego chce i tak, jak to czuje.
No, właśnie. Święta, znam takie powiedzenie, że święta nie mają być piękne, tylko zgodne z tradycją.
I tobą, i zgodne z tobą.
Ale niech będą piękne. Nie zawsze tradycje są dobre. I o tym pamiętajcie. Wszystkiego dobrego. Pa!
Wszystkiego dobrego. Pa, pa.